Ja pierdzielę i pomyślę, że ja tam wchodziłem. W szoku jestem. <laughs> Ale to nie jest takie straszne. Lęk wysokości mi przeszedł. Jest 2140 metrów nad poziomem morza. Tam jest Zadni Granat. 100 metrów mi brakuje. Już wam pokazuję. Tam. Tam na Orlej Perci widzę, że jest niezły tłok. Tylko muszę uważać, bo tu było ciasno. Jest. Och. Teraz trochę zejścia. Och. Pan kiedyś stanął nad górze. Tam są Tatry wysokie. Super, ja też jestem na wysokich. I przepraszam za wyrażenie, ale jest zajebiście piękne. Może coś będzie widać. Siedzę już 40 minut i podziwiam. Tam dół też. Tam szedłem kiedyś tam na dole. Tłok jest. Tłok jakiś jest. No. Co ja na to poradzę, że jest tłok.
Także miłego dnia.
Tam wszedłem i tam będę schodził. Leżę sobie w Tatrach, się opalam na wysokości <clears throat> 2142 metry. Poniżej 100 metrów Zadniego Granatu. I zobaczcie, jakie mam widoki. Ta góra to jest świetna. Tam mamy schroniska. Wszyscy wiecie, co to jest.
Pozdrawiam bardzo serdecznie.